Na czym najlepiej ogląda się filmy czy seriale? No właśnie, dajcie znać koniecznie, a chłopaki podzielą się swoją opinią, powiedzą, jakie mają sety w domu oraz co testowali i co najbardziej u nich się sprawdziło. Sprawdźcie ten odcinek.
W jednym z poprzednich odcinków mówiliśmy o usługach streamingowych, z których korzystamy, które są fajne, które są ble, jak wygląda podejście producentów właśnie tych usług w chwili obecnej do użytkowników i tych treści, które są tam zamieszczone. Ale nie rozmawialiśmy o tym, na czym oglądamy te wszystkie treści, bo jest tego rzeczywiście bardzo dużo. Wiele osób może pozwolić sobie, żeby cały dzień sobie spędzić przed telewizorem czy przed swoim ekranem ogólnie. Niektórzy tylko wieczorami. To są różne warunki oświetleniowe, różne technologie wyświetlania obrazów. No dobra panowie, jak wy się na to zapatrujecie? Czy od razu wybraliście swoje docelowe już takie telewizory, czy też właśnie ekrany, które już macie? Czy jednak to była zasada prób i błędów, jakieś nietrafione decyzje?
To ja
No jak
Ja myślę, że
może od razu powiem tak.
finalnie na tym...
masz dużego bydlaka.
Robert ma większego, ja mam mały 6,1 cala. <laughs> Powiem wam tak. Nienawidzę oglądać filmów na telefonie. Nienawidzę. Po prostu jestem już przyzwyczajony, że albo laptop, albo tablet, albo telewizor, ale na telefonie, telefon, nie wiem, mi służy do konsumpcji treści, do oglądania filmów na YouTubie jeszcze, okej, rozumiem, TikToki, wiadomo, shorty i te sprawy, natomiast pełnometrażowego filmu fabularnego na Netflixie czy coś nie potrafię oglądać na telefonie. Nie jestem w stanie przyzwyczaić się tego.
Ja tylko w samolocie. To jest max.
No właśnie, ewentualnie w samolocie, ale to i tak nawet do samolotu biorę tablet zazwyczaj w tryb offline włączam, ściągam sobie dane filmy, które mnie interesują. No nie umiem się przekonać, po prostu telefon jakoś mam zakodowany w głowie, że służy mi do czegoś innego, no.
No dobra, to pomijmy te malutkie ekraniki, które psują nasz wzrok, nie powinniśmy korzystać z nich zbyt często.
No.
Wieczorem przypominamy o włączeniu eliminacji światła niebieskiego i przechodzimy do tych dużych ekranów. Jak to u Was wygląda?
Czy dużo. Ja nigdy nie byłem fanem telewizorów, może tak. Tak jak już mówiłem, zawsze chciałem mieć taki w ramach możliwości stosunek cena do jakości, w ramach jak najbardziej.
<laughs> Czyli generalnie podsumowując, nie lubisz małych ekranów, nie lubisz dużych ekranów i tworzysz na YouTube.
Nie, znaczy nie, ja nie chodzi o to, że nie
Lubi
<laughs>
lubiłem.
takie w sam raz, no.
Tylko taki w sam raz, idealne. Nie, <laughs> nie chodzi o to, że nie lubiłem, tylko nie byłem fanem. Mam na myśli, nie interesowałem się telewizorami, tak?
A, okej.
Że dla mnie, czy to był IPS, LCD, czy to był mini LED, czy to był QLED, czy to był QD OLED, OLED, nie miało to dla mnie żadnego znaczenia. Ale w momencie, kiedy w ostatnich latach zacząłem powoli, powoli coraz więcej testować telewizorów, to tak mówię, miałem tego swojego biednego Samsunga, którego kupiłem gdzieś na promocji i tak przychodzi jeden OLED. Tutaj mini LED przychodzi, coś tak patrzę, jeden telewizor, drugi, no lepiej, no. I tak z czasem zacząłem coraz, nie powiem, że jestem znawcą telewizora, żeby to była jasność, ale zacząłem spoglądać na poszczególne parametry, czy to jasność kąty widzenia, częstotliwość odświeżania, co w grach jest totalnie niesamowicie istotna, ale nie mówimy tutaj o grach. No i tak jak już mówiłem, albo będę mówić z waszej perspektywy czasu, zdecydowałem się na OLEDy i na ten moment 90, 80% wszystkich filmów VOD, seriali, filmów fabularnych czy czegokolwiek, co oglądamy z żoną, oglądamy właśnie na telewizorach. Jest tego mało, bo nie ma czasu, bo są dzieciaki, natomiast na telewizorach właśnie w technologii OLED ogląda mi się filmy najlepiej, szczególnie biorąc pod uwagę ten kontrast, te mocno podbite kolory, które okej, ja rozumiem, że z perspektywy filmu czasami wyglądają aż nienaturalnie, dlatego zmieniam sobie najczęściej tak, że tryb jest filmowy albo jakiś tam kinowy, kino w domu, coś w ten deseń i dla mnie to wygląda fantastycznie. A na tych pierwszej generacji QLEDów od Samsunga, tych jakichś chyba z 2018-2019, gdzie używałem, to naprawdę po latach patrzenia na jeden ekran, na ekran no z perspektywy lat już trochę już zdziadziały, no to teraz widzę przeogromne różnice. No i faktycznie głównie przede wszystkim oglądam na telewizorach.
No, u mnie też jakieś seriale, filmy to telewizor obowiązkowo. Kiedyś jeszcze nawet myślałem, że kiedyś jeszcze byłem w stanie oglądać na laptopie, tam w łóżeczku z żoną czy coś, ale <laughs> hehe, mamy lepsze zajęcia.
Z łóżeczku z żoną czy coś?
Nie, no po prostu teraz, tak, dokładnie.
No.
Z Mario.
Teraz nie mamy w sypialni z Marią.
Z Mario.
Z Marią. Może być i Mario.
Nie dementuję. Nie mamy w sypialni telewizora, więc nie oglądamy tam po prostu filmów w ogóle, bo jednak ten telewizor musi być.
Ale to jest świadoma decyzja, nie? Bo ja też w sypialni nie mam żadnego telewizora.
Tak, tak. Ogólnie dwa telewizory mam w domu. Odkąd mam warunki, to po prostu stoją dwa. Jeden to jest mini LED, taki bardzo wysoki model, ale od firmy TCL, która jest przez wiele osób niedoceniana, a moim zdaniem przynajmniej na podstawie tego bardzo porządny.
Porządny.
Ja jestem w ogóle, tak jak Bartek OLEDa, ja też kocham OLEDy, ale jestem fanem, jakby przekonałem się do tych mini LEDów z uwagi na to, że te czernie są naprawdę niesamowite, ogólnie odwzorowanie barw, jasność HDR też na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Porządny to bardzo. O dziwo, przepraszam, że ci wejdę, o dziwo blooming u ciebie na telewizorze jakoś bardzo nie występuje.
Jedyna, no, troszeczkę jest, ale bardzo no, nie przeszkadza.
Tak, bo może właśnie jak na przykład mam MacBooka czy iPada z mini LEDem, to ten blooming, czyli taka poświata wokół białych elementów na czarnym tle czasami jest mocno widoczna i to jest dla mnie jeden z największych minusów mini LEDów. No, być może to widzę w związku z tym, że bo mini LEDy albo mam na MacBooku, albo na iPadzie i ja to widzę podczas oglądania czegoś w nocy w tych 20%, ale na telewizorze u ciebie jakoś tak za bardzo nie widziałem. Może przynajmniej jest to tak odczuwalne z dalszej...
Może to też kwestia odległości, no dokładnie.
No.
Więc mam tego jednego TCL-a. Pewnie za jakiś czas będę chciał go zmienić z uwagi na to, że to jest model, który nie do końca był jeszcze dostosowany pod nową generację konsol. Tutaj o grach nie gadamy, no ale w telewizorach ostatnio z uwagi na to między innymi było sporo zmian. Pojawiły się te HDMI 2.1, pojawiły się funkcje takie jak VRR, czyli zmienne odświeżanie ekranu dostosowujące się do liczby klatek wyświetlanych przez grę na ekranie, dzięki czemu gra wygląda płynnie, nawet jeżeli w rzeczywistości nie działa tak płynnie. Więc może ten telewizor zmienię. Drugi telewizor...
To ty tam nie masz 2.1?
Nie, tam jest tylko 3 razy 2,0.
A, ty w tym drugim masz.
Tak, bo mam jeszcze drugi telewizor, który stoi w tak zwanym malutkim pokoju gamingowym. To jest telewizor Sony, który został mi po jakiejś tam płatnej współpracy, bardzo mi się spodobał. I to jest LCD, jakiś tam najwyższy ówcześnie model LCD od Sony.
Mhm.
Kosztuje chyba koło tam 5000 zł. Ma już właśnie te HDMI 2.1 w liczbie sztuk dwóch albo trzech, chyba dwóch, ale no ja mam dwie konsole, więc ten. Ma VRR, ma 120 Hz, więc gry sobie odpalam teraz w większości nie w 30, tylko w 40. I filmy oglądam na nim rzadko, no bo w salonie stoi ten drugi i właśnie ze względu na czernie wolę go, ale sama jakość obrazu też jest bardzo spoko, wystarczająca i powiem wam, że jakby kiedyś może te różnice pomiędzy tym, jak wyglądały LCD a OLEDy były znacznie większe, natomiast teraz, kiedy niektórzy producenci jeszcze dalej w te LCD i różne technologie inwestowali, to już nie ma takiej ogromnej różnicy, czy to jest. Znaczy oczywiście jest i wolałbym OLEDa, ale ta różnica nie jest taka duża, więc na przykład jeżeli telewizor miałby fajniejsze funkcje i byłby tańszy, no to pewnie byłbym się jeszcze w stanie zdecydować na takiego LCD. A i jeszcze ostatnia kwestia ode mnie. Oba te ekrany mają po 65 cali. Dla mnie, do moich pomieszczeń wydaje mi się, że to jest w tej chwili optimum. Robert, jak u ciebie?
No u mnie są też dwa telewizory, jeden u dzieci, to jest telewizor, który ma już chyba 8 albo 9 lat, więc to jest Samsung tam serii D6000, coś tam naprawdę bardzo stary. Ale cały czas się trzyma, cały czas wyświetla obraz ok, nie ma żadnych tam artefaktów, jakiegoś wypalenia wielkiego, niczego takiego. Tylko że to jest też mały ekran, bo to chyba było 45 cali czy coś takiego, więc niezbyt duży.
Mhm.
A od 2019 roku, i to zmieniałem też z Samsunga jakiegoś tam innego LCD, zmieniłem na OLED C9.
Mhm.
I uważam, że to jest absolutny sztos, w sensie jak wygląda OLED, jak to się prezentuje. No oczywiście to najlepiej wygląda w nocy, bo wtedy robi największe wrażenie, ale ja jestem świetnym przykładem na to, że jakby nasza praca jest o tyle fajna, że mamy możliwość przetestowania czegoś, zanim coś kupimy. I tak było w moim przypadku.
Mhm.
Ja testowałem 55-calowego właśnie OLEDa od LG z serii C9 i on mi się tak spodobał, że kupiłem tylko że 65-calową wersję. No i to jest 2019, więc 3 lata ma. I wbrew pozorom na przykład u mnie jest dużo oglądanej takiej telewizji, znaczy w sensie, że telewizor jest nawet włączony w ciągu dnia i leci jakaś telewizja informacyjna z paskami, tam stałe elementy się jakieś wyświetlają. I oczywiście telewizor co jakiś czas na przykład podczas wyłączania wyrzuca taki komunikat, że tam nastąpi teraz odświeżanie pikseli, że telewizor wyłączy się później i faktycznie on jakby się wygasza, ale jakby dioda czerwona się nie zapala.
Tak. W licznikach, tak. Mhm.
Więc, no nie wiem, w kwestii 3 lat względem OLEDów nie ma wypalenia na razie, tak?
Nie ma wypalenia. Co też jest istotne, że ludzie się boją.
I to myślę, że to jest, tak, to jest też, to jest ważne, no.
Ja się bardzo bałem przechodzić na OLEDa, bo bałem się, że będą wypalenia.
A tu mówisz o tej, o 2.1, w tym 2.19 już też były 2.1.
Mhm. Tak?
Tak, no.
No to szybko, bo one tak
To 2.1,
No,
zaczęły wchodzić właśnie wtedy.
2.19? No to szybko.
tak, to ja nie wiem, czy to nie był pierwszy model, który w ogóle miał tego 2.1.
To faktycznie szybciutko.
Tak, bo to było typowo już pod nową generację, nie? Były już, znaczy to było pod poprzednią jeszcze, ale już na nowej też
Spoko.
No tak, no ale rok później już wyszła nowa generacja, nie?
weszła nowa numeracja.
Ja jeszcze dodam taką małą dygresję, nie dygresję, zanim przejdziemy pewnie do kwestii udźwiękowienia, że ja bardzo lubię jeszcze projektory i z uwagi na to, że w tej chwili nie mam takiego jakiegoś super ekranu pod projektor wysuwanego z sufitu, jeszcze mam nadzieję, to oglądam na projektorze rzadko, ale zdarza mi się w moim pokoju, który służy też jako moje studio, zasłonić takie rolety zaciemniające, które mam, rozstawić sobie taki ekran, który no trzeba składać i obejrzeć sobie jakiś fajny film na około tam 100 do 110, 120 calach i wrażenia też są niesamowite. Jak się na przykład Dune tak oglądałem, jak te wszystkie efekty filmowe, ziarno widać, tę kolorystykę dobrze, rewelacyjna sprawa. Albo w FIFA się super gra, no przecież graliśmy to prawie, że jak na prawdziwym stadionie. To nie do wszystkiego i nie na co dzień, ale jeżeli wy macie możliwość, to polecam, a u mnie to właśnie tak od święta, jeżeli naprawdę jest coś super do obejrzenia, to wtedy właśnie ten projektor wjeżdża.
To ja ci powiem, że ja bym tak nie mógł. W sensie jakby przy tej rotacji telefonów, którą mamy i jakby widać tą różnicę, powiedzmy, jakości ekranów przy telefonach tam za 1500, 2500, 3500, tam i wyżej.
Tak?
I widzisz tą różnicę nawet między tymi AMOLEDami, że ten jest lepszy, ten jest gorszy i jakbyś miał tak, wiesz, wybrać, no to od razu bierzesz ten lepszy. No to ja bym tak, ciężko by mi było tak, wiesz, że masz w domu dobre telewizory, tak, nie? W sensie takie jakościowo i idziesz pod, no bo żeby mieć rzutnik, to naprawdę trzeba <laughs> sporo przyinwestować i w płótno, i w, powiedzmy, w jakość tego rzutnika, żeby on rzeczywiście dawał dobry obraz, nie?
Mhm.
Znaczy, wiesz co, ja w tej chwili...
Bo to jest, on jest dużo jaśniejszy, dużo mniej kontrastowy taki obraz na takim z takiego rzutnika.
Wiesz co, tylko że ja w tej chwili mam też u siebie taki chiński projektor laserowy, który kosztuje dosyć, znaczy dużo kosztuje,
A, no to laserowy to tak.
No sporo.
ale mniej więcej 2 razy mniej niż bardziej znanych producentów w tej samej klasie, bo on tam kosztuje na Amazonie amerykańskim koło chyba w przeliczeniu 9000 zł, chociaż przy aktualnym kursie dolara to cholera wie.
15 już.
I ta jakość obrazu jest naprawdę bardzo spoko.
No to chyba żaden nie wiedziałem.
Oczywiście, że jeżeli to oglądamy w dzień, nie miałbym tych rolet zaciemniających, to by zupełnie by nie miało sensu.
To ciężko, bo gdyby to jedyne urządzenie takie do wyświetlania.
Nie miałoby sensu, ale kiedy jest wieczór, kiedy jest ciemno, to wrażenie jest niesamowite i właśnie też się bałem, że będzie ten obraz może jakiś wyblakły, może nie ostry. Jasne, on w takiej wielkości szczególnie i przy tej technologii nie jest tak crispy jak na telewizorach, ale to też ma swój taki kinowy jakby urok i mnie się to podoba. Dlatego mówię też nie do wszystkiego, jakiejś tam telewizji informacyjnej bym nie chciał oglądać na projektorze, ale jeżeli właśnie mam jakiś super film, na który czekałem, to myślę, że ten projektor wiedzie. A powiedzcie mi, do tych filmów głośniczki od telewizorów, czy jednak jakieś soundbary, czy jeszcze coś innego?
Ja mam HomePody.
HomePody z Apple TV, bo jednak jakby używam Apple TV, pomimo tego, że mój telewizor ma wbudowane te wszystkie aplikacje i tak dalej, to jak ktoś nie czytał, to pewno też wie, że jednak dużą miarą tego, jak to wygląda finalnie, jest bitrate, który tam oferuje dana aplikacja. No i na Apple TV jednak ten bitrate jest najwyższy spośród wszystkich jakby tych pudełek, które możesz mieć, albo wbudowanych telewizorów, więc korzystam tam, a i tam jest od razu możliwość albo właśnie podłączenia HomePodów, jak jest powiedzmy możliwość głośnego słuchania, a jak dzieci śpią i już musisz jak mysz pod miotłą siedzieć, to sobie wkładasz słuchawki i automatycznie się też łączą, więc to jest dość wygodne.
Tak, to u mnie mniej więcej tak samo wygląda. Mam dwa telewizory i pod jeden i drugi mam podłączone Apple TV 4K drugiej generacji, teraz ta trzecia wyszła, gdzie też dziwota z tam, ale to już temat może na jakiś zupełnie inny odcinek. I faktycznie na górze mam po dwa standardowe zwykłej wielkości HomePody, na dole mam Sonos Beam drugiej generacji, też z racji tego, że na dole mam znacznie mniejsze pomieszczenie, ten Sonos Beam jest wystarczający, natomiast na górze w salonie gdzieś około 30-metrowym to te dwa HomePody sprawdzają się bardzo, bardzo spoko. Natomiast ja nie ukrywam, że ja jestem zwolennikiem grania i oglądania filmów na słuchawkach. Szczególnie kiedy roczne dziecko jest w domu, zasypia o godzinie 20, no a nie ukrywajmy, jeżeli ja skończę pracę o 20, chciałem sobie coś obejrzeć, no to niestety wygląda to tak, że albo AirPodsy Max, albo AirPodsy Pro na słuchawy i jedziemy, oglądamy na słuchawkach. Ogólnie mam wrażenie, że takie odczucia i wyłapywanie większej barwy samego dźwięku, szczegółów otoczenia na tych słuchawkach są znacznie lepsze niż nawet na w miarę wysokiej klasie sprzętu audio. No wiadomo, ja nie mówię, że ja mam teraz włączyć na maksa, żeby mi całe mieszkanie latało, ale naprawdę na słuchawkach bardzo, bardzo dobrze mi się ogląda filmy i gra.
No jeżeli oglądam albo gram sam, to też często słuchawki, ale tak w towarzystwie to chyba jestem najbardziej taki oldschoolowy z was, bo ja mam taki zestaw, który mam już od dawna, ale wcześniej nie miałem możliwości podłączyć pod telewizor.
A ten Onkyo, no.
Tak, mam Amplituner Onkyo 8150, to jest już tam, ten model pewnie ma z 7 albo 8 lat, ja go kupiłem w 2016, ale sprawdza się super, mam też pod niego podłączony gramofon i też bardzo sobie chwalę, też sobie robię takie święta, czasami z muzyką, tak jak z tym projektorem. I mam dwie kolumny, Heco Victa Prime bodajże się nazywają, takie no sporawe. Ciekawostka, w 2016 kupiłem je nowe i teraz z tego co widziałem, stary model, jedna kosztuje tyle, ile wtedy zapłaciłem za parkę, więc no doskonały biznes zrobiłem kolejny w moim życiu.
Inwestycja.
I no,
No dobra, jeszcze pytanko jeszcze odnośnie tych telewizorów. Czy wiszące, czy stojące?
też chciałem zapytać, u mnie zawsze stoi.
U mnie zawsze stoi.
U mnie zawsze
Wisi.
<laughs> No co poradzić.
Dajcie koniecznie znać, na czym wy oglądacie jakieś dłuższe i bardziej ambitne treści niż od takiego pierdzielenia, jakie my tutaj uprawiamy, czyli filmy, seriale i tak dalej. Oczywiście prosimy też o łapki w górę albo ewentualnie w dół, chociaż to drugie trochę mniej, chociaż jakby coś to na algorytm pozytywnie działają i jedne i drugie, więc tam dawajcie co chcecie. Subskrypcje zostawiajcie i co? Widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. Na razie.
Hej.